Słuchajcie, ciekawostka przyrodnicza, zmutowany mniszek lekarski. Ileś tam kwiatów połączonych w jednym takim, zobaczcie, trzpieniu, łodyżce. Patrzcie. Normalny mniszek lekarski to jest taki, o. Musimy jeden zerwać. Jest łodyżka, jest kwiat. Ten kwiat jest jadalny, ta łodyżka zresztą też jest jadalna. Goryczka, jak komuś przeszkadza, to trzeba wymoczyć sobie. A z tego kwiatka można zrobić tam herbatę na przykład, czy syrop. A to można sobie zjeść, tak nawet teraz, o. Ale nawet nie jest takie gorzkie. Ale tu zobaczcie, prawdziwy mutant. Mniszek mutant. Czegoś takiego to nie widziałem jeszcze. Dobra, pozwolimy mu rosnąć. Może tu się wróci. Zobaczymy, co to za potwór wyrośnie z bagien. Jorzin z bażin jakiś. A ja jestem w Mściwojowie. Czekaj, bo tutaj... O, w Mściwojowie. Przy wieży widokowej. I przy jeziorku. Pozdrawiam, heja.